Witam, witam, witam. Eee, jestem Dawid, to każdy wie. Eee, coś wymyśliłem, coś fajnego. Eee, pomyślałem sobie, że jak przyjdą koledzy, goście, jakąś rozrywkę trzeba zorganizować. Zawsze kiedyś właśnie e, planowałem kiedyś zakupienie podobnego zestawu. E, pominę tu sobie wierczycą, bo na pewno. E, a ja wam pokażę właśnie, e, jak to wygląda. No i mniej więcej ile dałem, bo nie, nie jestem to nie pamię- zapamiętać. Ja sobie wam pokażę na tym, e, na komputerze. Na komputerze wam pokażę, e, co e, zakupiłem i za ile. I a później weźmiemy to, e, rozpakujemy. Więc ja sobie tutaj teraz ogarnę. I tak. Zakupiłem dwa rzeczy potrzebne mi do rozgrywki. Czyli pierwsze to jest tasownik do kart za trzydzieści złotych. Zobaczymy, jak będzie działało. Ja już testowałem, sprawdzałem, jestem zadowolony. Ale zobaczymy, jak pójdzie z innymi kartami. Ogólnie wam i tak pokażę. Kolejne zestaw do gier w pokera. pięćset żetonów za dwieście czterdzieści złotych minus trzydzieści siedem, jaka super cena jest. Więc dlatego zakupiłem. Powiem, że tutaj na tym zdjęciu nie jest pokazane wszystko. Akurat. To zdjęcie za bardzo... W sumie większość tak, ale tu mamy ten talon dealer, ale są też Bismite i tam kto płaci mniej, jak to więcej, znaczy w ciemno. Jak wiadomo, jak ktoś wie, jak grać pokera. Yy, to ma być tylko do zabawy. Oczywiście wiadomo, że nie będziemy grali na pieniądze. No. Yy, to jest ten tasownik do gier. Tak wygląda opakowanie. Yy, więc one było już rozpakowane. Ale to zostawiłem specjalnie, tylko kurczę blade. Będę musiał kamerkę postawić. No to jest ciężkie. Pokażę wam właśnie z tego, e, jak to wygląda. Mm, bo mam parę zastrzeżeń co do tego, sądziłem, że e, szczególnie do walizki, ale to opowiem, opowiem. Więc no tak, to, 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 to nie wiadomo. Aha, ja sobie tak wziąłem. Tak ustawiłem.
Tak był zestaw zapakowany. Specjalnie zostawiłem, bo już rozpakowałem. A zostawiłem wam pokazać, jak on był zapakowany. Dwa pianki, znaczy styropianek ta pianka. E, folia bąbelkowa. Ale to wiadomo, wszystko pójdzie do kosza, bo po co mi to? Mnie tylko interesuje zawartość tego. No. Tutaj zauważyłem, się wykrzywiło. No, ta walizka nie jest jakaś zbyt fajna. Yy, jakościowo nie jest. I ta weź, bo na nie wiem jak ją ustawić. Dobra. Tak. I tak, i tak się prezentuje ta walizka. Tu jak mówiłem, właśnie zresztą wystało, ale no trudno. Właśnie do tej walizki mówiłem, ona jest a, chyba aluminiowa, więc się wygina, jak widzicie. Więc to nie jest jakiś produkt wysokiej jakości. Sądziłem, że ona będzie po prostu twarda, ona jest po prostu taka miętka, ugniata się. Więc yy, najlepiej będzie, bo bym musiał jedną ręką tutaj wszystko robić, więc sobie użyję mojego zestawiku na głowę i będziecie wszystko widzieć. Więc, ale mogę wam otworzyć, zobaczymy czy dobrze? Dobrze, dobrze. I, i tak to wygląda. Zobaczcie, o tych mówiłem, bo tu mamy dodatkowo te dwa, które na zdjęcie nie było widać. Tu jest dealer, kluczyki, kości, karty. Karty sobie przetestujemy, zobaczymy jak one będą e, wyglądać, bo ja nie rozpakowywałem. Rozpakowywałem je tylko te monet, e, żetony jedne, żeby sprawdzić ich wagę. No więc ciekawe, powiem jedenaście gram ważą, czyli elegancko. Czyli dużo, nie cztery, tylko jedenaście. Ja wam jeszcze pokażę to na wadze, ile one tam będą ważyć. Tu jak widać, te są tak zapakowane, a te są tak zapakowane. Jakby były one tutaj dołożone do tego. Ale jak ustawimy, to są na równi. Wiadomo, że te są trochę ciut bardziej wystają. Te wystają bardziej, bo tutaj ma przerwę. Nie są one połączone ze sobą, więc dlatego tak to wygląda. Ale żetonów jest chyba tyle, ile być powinno. No. Ech. Jeszcze wam tak z ręki pokażę tego tasownik.
Ja jakby co, baterii nie było w zestawie, ale baterie już są, bo ja już sobie dołożyłem. Tasownik był po prostu zapakowany w taki sposób w pudełku. I powiem, że bałem się, że nie będzie kartami przesuwało albo coś, ale no bez problemu. Jeśli chodzi o plastikowe, bo mam zestaw kart też, już no, są dosyć stare. Zostawiłem tak jak była zapakowana, ale to już to ściągnę. I tak to działa. Tu się naciska i przerzucę kartę z jednego, z drugiego do środka. No. Te karty wcześniej testowałem, to tak na szybko te karty, które miałem. Pokażę wam jak te idą, a zobaczymy jak będą szły te karty. Bo ja jestem cieka ciekawy jak one wyglądają. Nie rozpakowywałem ja, więc nie wiem jak będzie wyglądało. Dobra, ja tu zrobię porządek i wam wszystko pokazuję. A, dobra, to jeszcze z ręki wam pokażę ten. Ja zawsze o czymś zapominam. Z ręki pokażę wam ile żeton waży, żebyście, jak mi nie wierzycie, po prostu, że jedenaście gram, to idę po wagę. Waga, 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 waga jest tutaj. Waga jest tutaj. Taka kuchenna. Jest gramy? Jest gramy, zero, zero jest wyzerowane. Rzucamy jeden żeton. O, tu akurat ta pokazuje dwanaście. Weźmiemy to jeszcze raz, wytarujmy. Teraz jedenaście. Dwa powinny ważyć, bo to pisało jedenaście i pół, to powinno być dwadzieścia trzy. No, ale jedenaście też. Czyli po jedenaście gram ważą. Jeden żeton. No. Dwa żetony. I trzy żetony. Zależy jak się je ustawi. Tak? Ale są zajebiście, bo fajne są. Świecące, jak zauważycie. Rozpakuję wszystkie i zobaczymy jak będą one wyglądały. No dobra, uwa- uważam, że mam dobrze ustawione, więc... Aha, żadnego noża nie wziąłem. Jak to ja? Czy żebyś mam tu gdzieś nożyk? Zawsze gdzieś tu miałem nożyk. Taki mały. No wiadomo, ja mam tutaj syf. Poukłada... O, jest. Taki się nada. A, miałem jeszcze pomysł sprawdzenia tych moich kart Duel Master, tego Yu-Gi-Oh! One chyba są tak same.
Na przykład wziąć i przetestować, bo to są papierowe. Nie są pokryte żadnym plastikiem. W sumie to, to mogą być plastikowe. Niektóre są plastik, ten. Przetestujemy też te karty. Jak będzie tasowało. Więc tam też dużo nie, nie można wrzucić. <laughs> Są chyba pokryte jakimś plastikiem. Miałem gdzieś tam papierowe. Dobra. Ja sobie to rozpakujmy. Zobaczymy. To szkoda, że jak nagrywam, to ja nie mam podglądu. Właśnie. I mówię, szkoda. Szkoda, szkoda. O. Rozpakować to, to jest tragedia. Myślałem, że one będą już rozpakowane. Będą tak luzem leżeć, a się okazało, że trzeba się trochę pomęczyć z tym. Więc dla mnie spoko zestaw. Ja sobie po prostu go cały rozpakujemy. Tak wygląda żetony. Bardzo ładne. Mi się podoba. To dwadzieścia pięć. Bo nie powiedziałem, jaki to jest wartość, ale na pewno widzieliście. dwadzieścia pięć. To zielone. No powinienem iść po kolei, co nie? No to pójdziemy tutaj. Te. To są piątki. Kolor czerwony. To myślałem, że kupię sobie jakiś lepszy zestaw. Bo tak patrzyłem na takie te tańsze zestawy do pokera. Ale no nie, nie byłem... Fajne. Mi się w chuj podoba. Moje też się podobają. Jest piątka z jednej i z drugiej strony. Jest do góry nogami, jedna jest do... Normalnie, a druga jest do góry nogami. Zajebiście. Fajnie. W dotyku zajebiste. Fajnie, fajnie pachnią. Nie wiem, czym pachnią. Ale wydaje mi się, że nie jest do końca plastik. Zajebiste żetony. Były też żetony bez e, wartości, w sensie wartość się samemu ustala zazwyczaj przy takich żetonach. Ale ja powiedziałem, że ja się tam nie będę taskał, który to żeton, jaką ma wartość po prostu. Wolę sobie kupić żetony już napisaną wartością. Jest po prostu o wiele wygodniej. No. Ale fajnie wygląda to na stole tak rozrzucone.
Będzie okazja, to się wykorzysta. Z moją na pewno będziemy coś tam grali, ale tak we dwójkę to jest trochę tak nudno. Ale moją nauczę będzie ze mną grała. Bo akurat ja wiem, jak się gra pokera. E, ogólnie Texas Hold'em jest najbardziej popularny. Teraz mamy dziesiątki. Tylko mówię, szkoda, że nie ma pięćdziesiątek. Zamiast, e, zamiast e, tych tysiąca, bo są to jeszcze tysiące, mam wszystko akurat i tak pokażę. Więc dziesiątki. Tak wyglądają dziesiątki. Niebieskie. Jakoś zastrzeżeń do tych żetonów zbytnio nie mam. Są fajne. No i teraz stówka, stówka. Ja już tam to rozpakowałem, bo już wam pokazywałem, to każdego po kolei wam nie będę, poka- nie będę pokazywał. Więc teraz stówka leci. Czarna. Tak wyglądają. Te inaczej świecą. Ale wszystkie nie, nie, nie świecą tak samo. I ta leci pięćset. Fioletowe. Tak wyglądają. Nominał pięćset. Spoczkowo tutaj jest osobno, ale to sobie wyjmę. I ta wartość tysiąc, czyli złoty kolor. Łopań, się rozrzucają. Tak to wygląda. tysiąc. Teraz sobie sprawdzimy karty do gry. No to przynajmniej wygodnie. Ciekawe, są pla plastikowe czy papierowe. Nic na, na nich nie ma. Playing card. Playing? Playing, czyli plastikowe? Niektóre określenia nie rozumiem. Zobaczymy, jak te karty będą jakościowo wyglądały. Plastikowe. Standardowe.
No i Joker jest. Fajny wzór. Standardowy. Jak na karty. Idea, idealny do pokera. Bez żadnych tam kombinowania, ani nic. Zobaczymy, jak będzie się tasowało. Te tak samo, te same będą wyglądały, tylko one są właśnie koloru czarnego. Aha, są dwa, są dwa jokery. Tu joker i tu nie wyjąłem jokera z tego opakowania. Czyli są dwa jokery. Jest joker czarny i czerwony. Te tak samo wyglądają, tylko są czerwone jokery. Takie same. Napisałem joker. Fajne. Fajne, fajne, fajne. Nie ma co nawet testować dwóch, jedno, jedno to schowam. Zrobię porządek i idziemy do tego tasownika do kart. Zobaczymy, jak się, jak się będzie tasowało te karty. I wam pokażę, jak to działa. Znaczy w sumie wiecie, no. Wiecie, jak uruchomić. To ja robię tu porządek. I wracamy. Mamy tu dwa rodzaje karty. Moje stare karty są, one są już wytarte. I spróbujemy jeszcze te potasować. Ja mam takie. No i jakiś inny joker. Jeden mi się zgubił. Ale tamten joker mi się o wiele podoba niż ten. No. Te testowałem, te wiem, że bez problemu się da. E, układamy z jednej i z drugiej strony. Co nie, i naciskamy. No i mamy przetasowane karty. Można jeszcze raz. E, chciałem wam to jeszcze pokazać, jak tasuję. Ale to będą dwa jokery, tu mi jeden joker gdzieś uciekł. Nie mam tutaj jokera. Na karty było kupione za cztery złote? No, to mam dwa jokery. Najlepiej sobie na dół dać. Najlepiej sobie fajnie podzielić to, ale no, kto by się bawił tego dzielenia, to dwa jokery na sam dół idą. Pokażę wam, jak są przetasowane z tymi jokerami. O. Tylko pamiętaj, żeby to włożyć, bo nie, bo będzie ciężko wyjąć. A, tu, tu się zablokowało. Tu się zablokowało. A, jednak jest jakiś problem. Aha.
Aha, już wiem dlaczego. Ta karta zamiast spaść normalnie, to spadła tak, tak stała i blokowała drogę tamtemu. To dlatego. Ale działa normalnie. Dobra, chodziło nam o początek, co nie? Proszę bardzo. Joker znalazł się pomiędzy dwójkami. To jeszcze raz. I bez problemu. Teraz Jokera gdzie mamy? Na początku i trzy, cztery karty. I cztery Joker. Joker znów na początku i Joker tutaj. Ta karta zawsze będzie na początku. Dlatego najlepiej też wziąć tak. A tak, tak nie potrafię. Ja mam zawsze problem. Kiedyś już umiałem tasować. Ale już się kartami nie, nie bawiłem, no to problem. Widziałem gościa w internecie, to kurwa zajebiście tasował te karty. Ręcznie. No. No kiedy zawsze jedna karta będzie na samym końcu. Dlatego też bierze się i się przekłada. W grach. Jedna osoba bierze, określa gdzieś środek i jest przekładany. Zawsze jakaś karta będzie, będzie z tyłu. Na samym końcu. No, ale widzieliście, dobrze mu idzie. Oprócz tego, że no karta się tam ułożyła nie tak, to się zablokowało. Zobaczymy, jak mu pójdzie z tymi kartami. One są faktycznie inne. Uuu, uuu. Chyba te karty nie będzie mógł tasować. Jakoś się tutaj pogania, ale parę poleciało. Może być faktycznie problem z tymi kartami. One są takie same wielkości? A nie, są niestandardowe, patrzcie. Są niestandardowe. Te bez problemu. Z tymi już problem. Z tymi już ma... Te karty to ma problem. A mi się bardziej podobają te. Właśnie. Te są jakieś nie, te są niestandardowe. Właśnie. Ale poszło. Poszło, poszło, poszło. Czasami się zacina.
Może trzeba po prostu dobrze je ułożyć. Nie! Idzie bez problemu, elegancko. Dobrze jest. Dobra. To już mamy z głowy. A, te jakie są standardowe? Czyli tam są jak te. Gites. Fajne, fajne. Da radę, też da radę. Zobaczymy, czy da radę przetasować moje karty z Yu-Gi-Oh! Co nie? Ale to tylko jest tak dla próby, to ja tego tak nie gram. To jest tylko zobaczyć, czy ten e, urządzenie da radę przetasować. No to lecimy. No! Papierowymi ma już problem. Te, te karty to mają już problem. Nawet słychać jak działa. Ale też dało radę przetasować te karty. Tylko jakoś mu ciężej idzie po prostu. Zresztą papierowe, takie papierowe oklejone taką folią jedynie. Nie jest oblane plastikiem. Więc też inaczej. Mam jeszcze takie całkowicie papierowe, ale no bym musiał teraz poszukać, może zrobię to. Przeszukam co nie, pokażę wam karty nieoklejone taką folią. Bo mam takie, to folię mają na sobie. Znalazłem. To są zwykłe papierowe, nie mają żadnej folii. Są powyginane, stare. Ciekawe, jak z nimi pójdzie tasowanie tych kart w maszynie. Są już całkowicie papierowe. Nie mają nic oblane, więc eh, daję radę. Daję radę. Daję radę. Daję radę, elegancko, dobra. Nie ma co dalej przedłużać. A jeszcze baterie jakie są, bo wam nie pokazywałem. O, no, żeby tylko nie wyłamać. Wcześniej miałem pazury, że obciąłem. Tu dwie paluszki normalne A A, co nie. Tutaj też. Razem cztery. No i ogólnie cały zestawik tak się prezentuje razem z tasownikiem do kart. Ogólnie. No, jeszcze wam może tak z bliska pokażę. W sumie będzie ciężko, bo tutaj jest mało co widać, żeby tak zostawić.
A też mi się przydało takie urządzenie do rozdawania kart. Więc by, może będzie coś widać. No i tak się reprezentuje. Kości do gry nie pokazywałem. Spoko, podoba mi się, fajna. Czerwona z oczkami, jak to kości do gry. No. Cały zestaw mi się fajnie podoba. Więc Bismay też jest plastikowe. No niektóre są poobdzierane, na przykład ten. Ale to tam mniejszy Little Blink. Ja to osoba Big Blind i Dealer. No. Zestawik to się tak się prezentuje. Ja jestem zadowolony z zestawu. Żetony ciężkie, fajne. Te nominały pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, to bym rozumiał. pięćset, tysiąc, trochę dużo, trochę dużo. Ale one chyba są wzorowane do, na, z kasyna Las Vegas chyba? Ale nie wiem, powiem szczerze, nie, nie wiem, nie czytałem jakie tam mają żetony. No, o nominałach. No. Możecie z ciekawości sprawdzić, jakie tam mają nominały w Las Vegas, w kasynach. Taki zestaw kupiłem, bo taki najbardziej mi się podoba, bo były żetony wartości jeden. No ja tak sobie pomyślałem, że to numer wartości jeden to niezbyt. Taka za mała wartość tak, e, takiego żetonu, więc wolałem tutaj pięć minimum. dziesięć mogłoby być, ale jak mieli taki fajny design od piątki, mówię, to już sobie wezmę. No, to tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym filmiku, jaki e, będzie. Kto wie, jaki będzie, bo nawet ja jeszcze nie mam planów, to tam kolejne nagrywać po prostu. E, mam ochotę, coś kupuję, to wam pokazuję i to nagrywam. To tyle. A ja życzę miłego dnionka, mm, zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Yy, narka.